Yo, siemanko, z tej strony i witam was w kolejnym filmie w Minecraft Survival na modach na moim kanale i, i, i od ostatniego filmu trochę zrobiłem. Yy, yy, napisała w komentarzach ten, yy, nie wiem, czy mogę powiedzieć jej imię. Jak napiszę w komentarzach, czy mogę powiedzieć jej imię. Taka moja przyjaciółka. Czy powiększę, czy zrobię farmę, no ale przecież już tu mam farmę. I więc ją trochę powiększyłem. Jezus Maria, co to tam jest? Widzicie to? Czy to są lipleodony? Z tego takiego prehistorię? Z prehistorii mod? Tam, tam widzę na dole jakieś... Au, rekiny! Nie! Wziąłem coś ze skrzynki? Kurczę, moja zbroja. Opłaca się po nią wracać? Myślę, że opłaca. To w końcu żelazna zbroja. Jeszcze wam chciałem pokazać, że... Jezu, ile ich tu teraz jest. Jezu, na szybkości to muszę zrobić. Już mnie zaraz któryś ugryzie. Au. Oni mnie na hita zabijają. Buty. Spodnie. I hełm. Szybko do brzegu. Do brzegu. Buty se założę. Jezus Maria. Myślałem, że będą miłe. Ale dobra, nie w tym rzecz. Nie o lipleodonach ten. Dzisiaj mówimy. Tu jest mały słoń śmierci. Przeniosłem naszą farmę tu. I przez przypadek zabiłem żyrafę, więc przeniosłem tu owce. A tutaj znalazłem tapiry jakieś. Może będę rozmnażał te owce, jak dojdzie Tymek, to zrobię mu łóżko. I nie wiem, co tu jeszcze wam mogę pokazać. Chyba już nic nie zrobiłem takiego nowego. Nie no, muszę wam pokazać kopalnię, no bo to jest istny teraz cud. Bo znalazłem te dwie sztabki złota, nie wiem, czy je wam pokazałem. Zeszłem na dół, żeby zaoszczędzić dwie sekundy. Tutaj jest ten, yy, taki korytarz. Zatrzymałam się, bo tu nie chciałam kopać tego białego. A tutaj jeszcze zrobiłem taki korytarz. Tutaj gdzieś wybuchł creeper, chyba tu. I zrobiłem tutaj taki korytarz. Ale... Yy, nie wiem, to ale. Ale, ale duży portfel mam X D.
Otwórz, zamknij, otwórz, zamknij. Po co ja tu postawiłem te drzwi? Wkurzają mnie nieziemsko. Czemu tu je... Czemu cały czas pada ten głupi deszcz? Co już noc jest, nie, nie chcę zginąć jak na początku serii.
Łóżko jest.
Jeżeli pamiętacie, jak zginąłem y, pierwszy raz w tym survivalu, to, to napiszcie w komentarzach, ale, ale nie wracajcie do pierwszego filmu, tylko z pamięci spróbujcie. Jak, zginę, jak zginąłem pierwszy raz. Spróbujcie. O, tam widzę, że jakaś żyrafa. Już się w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy, że ma nogę w górze. Czy to w pierwszym było? Czy to jest dorosły słoń? Czy ten mały karzeł? Nie, to ten mały karzeł, bo jest nie większy ode mnie. Poczekajcie. Cicho. Co? Y, do, y, idziemy dalej. I... Byłem już przy tej... No co ten deszcz ciągle pada? Jest tu coś? Byliśmy tu już? Napiszcie w komentarzu. Albo nie, nie piszcie w sumie, czy tu byliśmy. Zmieniłem... Tam jest mała żyrafa. Na kółeczku pokazuję. O tam. Czy przefarbowałem sobie łóżko na żółto? W sumie jak tak, to przefarbuję sobie na czerwony. Chcę na, bog- chcę na bogato wyjść. A jeżeli zgubiłaś ten... Młode, jak, jeżeli chyba zgubiłaś młode. Jezu, zgubiłem się chyba. O nie, są or- jest oryx jakiś. Czekaj, mam jeszcze jakiś w domu wiązeł? Byłem też na wyprawie, jakieś tam pająki na drewno były. Ale to o tym nie teraz. Mam jeszcze jed- jakiś wiązeł? Jeden mi tylko został, ale jak gdzie ja skubańca przywiążę? Nie wiem, czy z jednego płat, płat, czy z jednego drewna i paru i czterech patyków da się zrobić płot. Proszę powiedzcie, że tak. Pyk, pyk, pyk. Płotek. Trzy płotki mam, nie potrzebuję ich aż tyle, ale okej. Gdzie jest ten głupi oryx? No kurde! Jezus! A sorki drugie przykazanie, czy tam pierwsze, nie pamiętam teraz. Tu miałem płoty. Je... Kwa... Kwa, kwa. Ej, Oryksie, chodź tu.
I mamy kolejnego przybysza do farmy. Czemu smycz przemyka przez, przenika przez bloki? Chyba mnie nie... Leć stąd, głupi ptaku. Przez prawie całą serię mi się tam tu będziesz drżał. Drża... X drżał. Daru. Daru X. Dobra, nie umiem tego powiedzieć, nie oceniajcie mnie. sześć minut. Nie wiem, dzisiaj nagramy tak dwanaście. Pewnie wam ta seria się teraz znudzi, bo nic nie robię. Jezus Maria, moje żarcie. Czemu nikt nie mówił, że mam jednego kotleta? X D kotleta. Chleb. Jeżeli mi to zaraz nie urośnie, to będę miał poważne kłopoty. Bo mam już tylko czternaście. Skubane siano. O, mam żółte łóżko, nie chcę mieć żółtego łóżka. Ciekawe, czy jak przekoloruję żółte łóżko, żółte łóżko, to ono będzie bardziej żółte? Nie, a czerwone? Nie gadać, że muszę mieć białe łóżko, żeby przekolorować łóżko na żółte łóżko. Nie, dobra, jednak nie. Wow, nie wiem, po co zrobiłem pomarańczowy barwnik. O nie, poczekajcie, wiem po co. Poczekaj, nie, szkła się nie da zniszczyć, to później zafarbuję szkło. W sumie teraz chcę mieć pomarańczowe łóżko. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Ui, ui. Idziemy na wyprawę. No bardzo krótką, bo nie chcę się zgubić i trafić na wyspy początkowe z pierwszej serii. Tam było strasznie. Co sekundę się ginęło, a co pięć sekund była noc. Yy, tych kwiatów nie będę zbierał. Zobaczymy, co jest tam w przodzie, na przodzie. Chyba że już tam byłem. Bambus! Będą pandy! Bartek, nie rozkojarzaj się. Przyszliśmy tu po bambusy. Może kakao? Dobra, dawać bambusy. Dawać kakao.
No nie gadać, po jednym kakao. Teraz wracamy, chyba że tu jeszcze będzie jakieś kakao. Nie, tam daleko jest. Może jutro se pandę ten zgarniemy na odcinku. Pomocy, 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 pomocy. Nie chcę się zgubić, pomocy, pomocy. A, chyba się zgubiłem. Nie, poczekaj, tam gdzieś jest, tam gdzieś jest moja farma. Sorki widzowie, za dużo gadam. Jednak się nie zgubiłem. Czemu ten deszcz na tym teksturpaku jest biały? Dobra, co ja, po co ja tu przyszedłem? A no tak robię przecież własnoręczną far farmę ten. Poczekaj, czy bambusy mogę przemienić na, na... Myślałem, że bambusy można przemienić na barwnik. Dobra, poczekaj. Jeden pień drzewa. Postawię sobie tu. Czy do niego mogę przyczepić kakao? To bardzo ważne. Czemu nie mogę do niego przyczepić kakao? Chociaż tu mogę przyczepić kakao? Nie. Muszę iść po dżunglowe drzewo. Ui. Myślę, jak że jak zrobimy farbę bambusów i kakao, to skończymy ten odcinek. Ale tylko tak myślę. W sumie ja nie myślę, nie mam czym. <laughs> Wiecie, że stegozaury miały mózg wielkości limonki? Czy tam orzeszka? A gdzie jest ten las bambusowy? O, jest. Proszę, jedno dżunglowe drzewo. Dziękuję za porcję jednego dżunglowego drzewa. Poczekaj, czy ja przyszłam tu tylko po jedno dżunglowe drzewo? Nie, przyszłam tu po dwa dżunglowe drzewa. Okej, siup, wracamy do domu. Napiszcie w komentarzach, co chcecie, żebym zbudo- z- z- może zbudował w następnym odcinku.
Może jak będziemy mieli więcej zwierząt, to zbudujemy zoo. Kto chce w późniejszych odcinkach zoo, pisze w komentarzu zoo. Dobrze, że nikt nie napisze, bo nikt nie pisze tego, co mówię w komentarzach. Ale, ale mówcie, jeżeli ktoś chce zoo, to niech pisze zoo. Teraz jakaś głupia sowa? Sowa, czy jesteś na moim dachu? Chyba nie. Bo wiem, że w tym modzie też są sowy. Wiś, wiś. Wiś, wiśnia. Dobra, jak się robiło ciastko? Ciastko? Dobra, robimy ciastko. Juhu, mam osiem ciastek. Juhu, jakimś cudem bez ścinania żadnego kakao mam szesnaście ciastek. Super, tylko teraz jak rozmnożę owce. W sumie przez ten cały odcinek pada deszcz. Nie wiem, mogę wam to dać. Nie, dobra, pewnie tylko owce to jedzą. O, dokładnie. Nie wiem,